Choć wiosna dopiero przed nami, a temperatura powietrza rzadko przekracza dziesięć stopni Celsjusza, na drogach pojawili się już pierwsi motocykliści. Lada dzień ruszą też wstrzymane na zimę egzaminy dla kandydatów na kierowców motocykli. Do sezonu na jednoślady przygotowują się nie tylko szczęśliwi posiadacze dwóch kółek, ale też policjanci z drogówki, którzy już dziś wszystkim użytkownikom dróg i tym na dwóch, i tym na czterech kołach radzą, by byli szczególnie czujni, bo jak wskazują statystyki, jazda na dwóch kołach jest porywająca, ale też niebezpieczna.
Zrobiło się znacznie cieplej, więc już pomału na naszych ulicach widujemy jeżdżących motocyklistów. Mijający okres zimowy to na pewno moment, kiedy każdy rozsądny motocyklista, który dba o swoje bezpieczeństwo, odpowiednio przygotował bądź przygotowuje się do rozpoczęcia sezonu. Warto sięgnąć po lektury, w których doświadczeni kierowcy dzielą się cennymi uwagami, co zrobić, aby poprawić swoje bezpieczeństwo, widoczność na drodze. To moment, aby przygotować odpowiednio swój motocykl, przygotować swoje kombinezony, więc warto pomyśleć o wymianie bądź uzupełnieniu swojej odzieży ochronnej. Pierwsze jazdy na motocyklach bywają niebezpieczne, ponieważ jednak jest to długa przerwa i pomimo wszystko nawet ci, którzy świetnie czują się, mają bardzo duże zdolności, jednak ta przerwa powoduje, że warto, aby pierwsze godziny naprawdę bardzo spokojnie, tak rozgrzewkowo potraktować i, i od nowa gdyby wrócić do formy. Podczas tych pierwszych jazd proszę o zwrócenie uwagi jednak na zmienną nawierzchnię, gdyż spotykamy wiele miejsc, gdzie są pozostałości po zimie, czyli zalegające warstwy piasku. Również jednak to okres, kiedy te niższe temperatury się zdarzają, a motocykle jednak charakteryzują się oponami typowo letnimi, czyli każdy spadek temperatury powoduje, że opony są bardzo twarde i mają bardzo kiepską przyczepność. Dlatego w tym okresie policja odnotowuje wzrost zdarzeń, ale to przede wszystkim wiąże się z tym, że właśnie nagle gwałtownie wraz z pogodą przybywa nam liczba jednośladów. I ta grupa uczestników właśnie w tych pierwszych miesiącach, kiedy pojawiają się dodatnie temperatury, ona powoduje dużo właśnie sytuacji niebezpiecznych. Aby tego uniknąć, to przede wszystkim właśnie to, co mówiłem.
Apeluję, proszę, bardzo spokojnie, proszę rozpoczynać ten sezon, przygotować się odpowiednio, zadbać o swoją widoczność, a więc o uzupełnienie swojej odzieży ochronnej w elementy odblaskowe. Pamiętajmy, że jednak jednoślady są pojazdami, które są najgorzej widoczne na drodze, które zlewają się z tłem, z innymi pojazdami, więc bardzo często te sytuacje niebezpieczne, kolizyjne powstają dlatego, że motocykliści, motorowerzyści zaskakują kogoś swoją obecnością. Także zróbmy wszystko, abyśmy byli widoczni, tak aby bezpiecznie wjechać w ten sezon i bezpiecznie go zakończyć.
Po kilkumiesięcznej przerwie na naszych drogach pojawiają się nie tylko motocykliści, którzy doskonale opanowali już sztukę jazdy, ale też kandydaci na kierowców, którzy już za kilka dni staną do egzaminów.
Szanowni Państwo, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego oczywiście zajmuje się również egzaminowaniem. Po zimowej przerwie, yy, najprawdopodobniej w zależności od warunków pogodowych, egzaminy na yy, pojazdy jednośladowe ruszą najprawdopodobniej w połowie marca, jeżeli warunki dopiszą, ponieważ tutaj najważniejsze jest bezpieczeństwo. Przede wszystkim musi być odpowiednia temperatura w ciągu doby, musi być temperatura dodatnia, aby nawierzchnia nie była śliska, nie była mokra. I jeżeli warunki pozwolą, to myślimy, że w połowie marca będzie można, będzie już możliwe egzaminowanie na pojazdy jednośladowe, na motocykle.
Na nadchodzący sezon przygotowane są już wszelkie motocyklowe stowarzyszenia, które prowadzą akcje edukacyjne oraz serwisy i sklepy z odpowiednim wyposażeniem, które zagwarantuje bezpieczeństwo kierowcom i ich pasażerom. Co należy zrobić z motocyklem, by rozpocząć sezon w pełni bezpiecznie? Posłuchajmy rad fachowca.
My na początku trzeba dokładnie umyć motocykl. Nie stosujemy jakichś, jakichś myjek chemicznych, jeżeli już stosujemy myjki wysokociśnieniowe, to dokładnie gdzieś tam omijając elementy silnika, elementy instalacji elektrycznej, najlepiej umyć przy, przy pomocy gąbki i wiaderko z pianą. Dokładnie myjemy cały motocykl, czyścimy z brudu, z całego kurzu, który został. Podczas mycia dokładnie przy okazji obejrzeć osłony, spinki, wszelkie śruby, czy czasem nie poginęło nic, czy nic nie popękało, czy nic się nie uszkodziło podczas tego. Motocykl umyty, gotowy, wyczyszczony, wysuszony, przechodzimy do następnej czynności. Podstawowa rzecz po zimie opony. Sprawdzamy stan opon, sprawdzamy stan, czy nie są nigdzie w żadnym miejscu tutaj naokoło spękane, czy w bieżniku nic nie ma uszkodzonego, nie ma nic powbijanego. Sam grubość bieżnika, czy jest prawidłowa, tak jak powinna być. Prawidłowość sprawdzamy albo w instrukcji, instrukcji obsługi, jaka jest głębokość, ewentualnie na oponie są, w każdej oponie są znaczniki pokazane, jeżeli opona jest poniżej tego znacznika, opona się nadaje do wymiany. Tak samo przód i tył, jak sprawdzamy. Druga ważna rzecz, sprawdzić ciśnienie w kołach. Prawidłowe ciśnienie znajdziemy albo na tabliczce na motocyklu, ewentualnie w instrukcji, w instrukcji obsługi sprawdzić ciśnienie, napompować. Jeżeli mamy kompresora i mamy miernika, podjechać na stację benzynową albo do jakiegokolwiek serwisu mechanicznego, wszędzie kompresor na pewno będą mieli.
Następna rzecz, akumulator. Ważne, żeby ten akumulator przed pierwszym uruchomieniem podładować, dlatego że jeżeli go nie naładujemy, motocykl zalejemy świecę albo uszkodzimy w sposób motocykl, motocykl i tak nie odpali. Naładujemy akumulator ładowarką do motocyklu, nie prostownikami samochodowymi, nie jakimiś innymi wynalazkami, dlatego że akumulatory w motocyklach nowoczesnych są specyficzne. Potrzebna jest tego specjalna ładowarka przeznaczona. Ładujemy albo demontując siedzenie, zazwyczaj pod siedzeniem to jest. Jeżeli nie ma pod siedzeniem tego akumulatora, sprawdzić w instrukcji obsługi, zadzwonić do serwisu, zapytać. Każdy to podpowie takie pytanie. Następna rzecz, wszystkie płyny w motocyklu. Olej silnikowy, paliwo w zbiorniku, płyn hamulcowy, płyn chłodzący. Jest to bardzo ważne, bo gdzieś nieraz przy zimie zdarzają się wycieki. Nie zawsze też na koniec sezonu sprawdziliśmy, czy wszystko jest w porządku, przeserwisowaliśmy go. Sprawdzamy płyn hamulcowy w dwóch zbiorniczkach, płyn chłodzący zależy od motocykla, olej silnikowy zazwyczaj jest w okienku przy silniku. Jeżeli wszystko jest ok, oglądamy cały silnik, czy nie ma nigdzie wycieków, nie ma nigdzie uszkodzeń jakichś, czy nigdzie się ten olej, ten płyn nie pojawiają. Jeżeli coś jest, dzwonimy do serwisu, pytamy. Jeżeli jest wszystko w porządku, przechodzimy do następnej czynności. Zestaw napędowy, zależy od motocykla, niektóre są, niektóre, niektóre mają napęd wykonany za pomocą, przenoszony za pomocą łańcucha, inne za pomocą paska. W większości jest napęd za pomocą łańcucha, któremu trzeba się dość mocno przyjrzeć przed rozpoczęciem sezonu. Pierwsze co robimy, czyścimy go, smarujemy preparatami do tego przeznaczonymi. Nie stosujemy żadnej mocnej chemii, być można po prostu uszkodzić ten łańcuch. Są do tego spraye, są do tego zmywacze, które się tym czyści. Najważniejsze przesmarować dokładnie po całym obwodzie, po całej długości. Lecimy tak cały łańcuch dookoła. Nadmiar, który zostanie, zbieramy szmatką, to zostawiamy. Oprócz, oprócz samego smarowania należy skontrolować sam wygląd tego łańcucha, czy nie jest skorodowany, czy te ogniwa nie są w żadnym miejscu uszkodzone, czy zęby nie są czasem przy zębatkach uszkodzone. Na koniec stawiamy podnośnik, motocykl na, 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 na kołach, stawiamy na stopce bocznej, sprawdzamy jego luz. Zgodnie z tym, który w większości przypadków jest albo w instrukcji obsługi, albo na wahaczu jest tabelka, podany luz, jaki powinien być góra-dół łańcucha. Jeżeli tego nie ma, korygujemy. Jest to bardzo ważne, bo wszelkie jakieś nieprawidłowości z napędem przełożą się później na bezpieczeństwo jazdy. Także to warto sobie sprawdzić przed, przed wiosną. Sprawdzamy oświetlenie. Tył, przód, reflektor z przodu, czy działa prawidłowo, światła drogowe, światła mijania, czy świecą tak jak powinny. Sprawdzamy wszystkie kontrolki, podświetlenie, czy się zapala. Ważne, żeby sprawdzić światło stopu, czy prawidłowo pracuje, zarówno z dźwigni z przodu, jak i dźwigni z tyłu. Przykładamy rękę, kontrolujemy. Jest to bardzo ważne. Po pierwsze, to jest nasze bezpieczeństwo. Po drugie, fajnie, żeby nie zostać przy pierwszej jaździe mandatu, prawda, bo światła muszą być sprawne. Także te rzeczy kontrolujemy przed, przed każdą jazdą, ale też ważne, że po prostu po, po, po zimie, gdzie on długi czas stoi, nieraz skorodują styki, nieraz przepali się żarówka. Ważne, żeby to sprawdzić na samym początku przed jazdą.
Kolejną czynnością sprawdzamy, czy prawidłowo pracują wszelki, wszelki osprzęt motocykla. Sprawdzamy, czy kierownica prawidłowo luźno pracuje od prawej do lewej, czy nie ma żadnych oporów, czy nie ma zacięć, czy nic się z nią nie dzieje nie takiego, jak powinno być. Sprawdzamy, czy manetki od sprzęgła, od gazu prawidłowo pracują luźno, bez żadnych zacięć, nie ma żadnych blokad, chodzą płynnie, nie ma z tym żadnego problemu. Ważne jest to, bo nieraz gdzieś tam po zimie skorodują, skorodują linki. Skorodują łożyska, może być problem. Zanim wyjedziemy, warto to sprawdzić, dlatego że no, jak coś się cokolwiek stanie, zablokuje podczas jazdy, będzie bardzo źle, prawda? Także to warto sobie skontrolować. Jeżeli przebrnęliśmy przez wszystkie czynności, odpalamy silnik, uruchamiamy. Po odpaleniu dajmy mu się zagrzać, niech ten silnik troszkę dłuższy czas popracuje, zanim wsiądziemy, zanim wyruszymy w trasę. Osłuchać go dokładnie, sprawdzić, czy się żadne nie pojawią wycieki, czy wszystko pracuje w porządku, tak jak powinno być. Kontrolujemy, czy się nie pojawiają, nie pojawiają żadne kontrolki, typu ciśnienie oleju, kontrolka A B S-u, czy od silnika, czy się nie zapala to podczas pracy silnika na postoju, czy jest wszystko w porządku. Jeżeli coś jest nie tak, warto sprawdzić z instrukcją obsługi, co sygnalizuje nam błąd, ewentualnie uda się serwisu sprawdzić, co jest, co jest nie tak. Jeżeli wszystko jest w porządku, przechodzimy do następnej czynności. Motocykl sprawny, gotowy do jazdy, wyruszamy w trasę. Pierwsze, pierwsze parę kilometrów warto, żeby bardzo ostrożnie przejechać, posprawdzić, czy wszystkie mechanizmy działają podczas jazdy prawidłowo. Układ hamulcowy po dłuższym czasu postoju nie będzie działał w pełni sprawnie tak jak motocykl jest użytkowany na co dzień, tak samo z układem kierowniczym. On nie ma pełnej, pełnej sprawności, tak jak motocykl użytkowany na co dzień, także warto powolutku pierw przejechać, sprawdzić, czy wszystko działa ok. Układ dopiero osiągnie po paru kilometrach pełną sprawność. Motocykle przeznaczone są do jazdy w ciepłym klimacie, więc jazda wiosną, kiedy temperatury są bliskie zera albo lekko powyżej zera, trzeba uważać. Motocykle nie są stworzone do tego, także układ hamulcowy, układ kierowniczy, sama przyczepność motocykla jest dużo mniejsza niż w przypadku ciepłej temperatury, więc warto mieć to na uwadze, warto o tym pamiętać podczas, podczas pierwszych jazd. Czy takie systemy jak A B S czy kontrola trakcji nie zastąpią tego, co, co, co faktycznie umiejętności kierowcy i tego, co jest wymagane od motocykla.
Dopełnieniem stanu technicznego pojazdu jest strój motocyklowy, w który warto zainwestować, by uniknąć przeziębienia, przewiania, a także żeby być widocznym na drodze. Odpowiednio dobrane ubranie motocyklisty może uchronić go także przed przykrymi następstwami upadku. Najważniejszym elementem tego stroju jest kask.
Kaski można kupić od stu osiemdziesięciu złotych w górę do nawet trzech tysięcy. Jest to rzeczywiście duży przekrój cenowy. Wszystko jest uzależnione od tego, jaka jest firma kasku i czym się różni w środku. E, patrząc tutaj, kaski mamy właśnie te, tej tańszej ligi do trzystu złotych. Jest to angielski producent, który tak naprawdę oferuje w kasku i blendę przeciwsłoneczną, i lepszą skorupę, ponieważ wszystkie kaski oczywiście są sprawdzane. Natomiast te wszystkie rzeczy troszkę gorzej chodzą. Nie każdemu takie coś przeszkadza, bo jednak jeżeli, e, włączamy tą blendę, jedziemy tym motocyklem i nie bawimy się nią, prawda? Natomiast jeżeli ktoś chce mieć jakieś tam lepsze udogodnienia, inwestuje w droższe kaski.
Kurtki motocyklowe można zakupić od trzystu złotych w górę do nawet dwóch tysięcy, zależność odnosząca się do materiału. Mamy kurtki tekstylne oraz kurtki skórzane. Kupując kurtkę tekstylną, tak naprawdę powinniśmy zwracać uwagę na to, że ta kurtka jest na stałe. Czyli na przykład porównując materiały, powinniśmy po pierwsze sprawdzać, czy kurtka jest oryginalna i jaki ma materiał. Ta kurtka jest oznaczona metką z kordury. Kordura jest to jeden z takich najlepszych materiałów w kurtkach tekstylnych. Dodatkowo posiada ona wloty powietrza. Jest to bardzo ważne, dlatego że jeżeli jest gorąco, przy otworzeniu takich wlotów napływa powietrze i chłodzi naszą skórę. Kurtki powinny mieć membranę wodoodporną wbudowaną albo we włókna, albo wypinaną od środka. Dodatkowo taka kurtka powinna mieć w środku podpinkę ocieplającą. Zaczynając teraz sezon, rzeczywiście jest piękna pogoda, natomiast temperatury nie są jeszcze bardzo wysokie. Powinniśmy wpinać tą podpinkę, aby nie przegrzać i nie przewiać naszego ciała. Wybierając kurtki, powinniśmy również sprawdzać, jakimi motocyklami jeździmy, aby dopasować konkretną kurtkę. Ta kurtka jest kurtką turystyczną, czyli kurtką dłuższą, przewiązana w talii, pasuje do motocykli turystycznych. Mamy porównanie tu-, tutaj kurtki i zbroi, które są w podobnych cenach. Kurtka jest lepiej dopasowana, jest ona dłuższa, natomiast wiele osób, które, które jeżdżą na offroadzie, wybierają zbroję i dodatkowo koszulkę, aby zakryć koszulką e, tą zbroję. Zbroja, tak jak widać, ma umiejscowione ochraniacze łokci, ramieni, kręgosłupa, a także klatki piersiowej. Kurtka ma ten sam pakiet, tylko zupełnie inny e, materiał. Kupując rękawice, powinniśmy zwracać uwagę na to, czy to jest skóra, czy to jest e, inny materiał, dlatego że skórę można kupić już od stu złotych za, za rękawice. Rękawice są wyposażone w wloty powietrza, ochraniacze. Ten ochraniacz akurat jest wykonany z karbonu i z aluminium. Jest to bardzo porządny ochraniacz. Rękawice są bardzo ważnym elementem ubioru motocyklisty. Motocyklist-, motocyklista często o nich zapomina. Kiedy jest zimno, marzną nam dłonie. Jeżeli mamy zmarznięte dłonie i jeździmy bez rękawic, często nie możemy pociągnąć za hamulec. Dlatego rękawice są bardzo ważnym elementem ubioru motocyklisty. Jeżeli jest gorąco, nasze dłonie się pocą. Co za tym idzie, ślizgamy się na manetce i również zamiast zahamować, możemy przyspieszyć.
Buty motocyklowe, również mamy z nimi podział. Występują buty typowe na choppera cruisera. Są to ciężkie buty posiadające membranę wodoodporną i oddychającą typu Gore-Tex. Buty sportowe zbrojone w ochraniacze, czyli usztywnienie palców, kostki, golenia, wloty powietrza, a także buty krótkie. Buty krótkie z reguły stosujemy jeżdżąc po mieście albo dojeżdżając do pracy, dlatego że one są dosyć komfortowe. Możemy w nich poruszać się przez cały dzień. Również mają ochraniacze, pięta, wloty powietrza, slider, aby przy zakręcie sobie nie popsuć buta, i każdy but powinien mieć patkę. Jest to tak zwana podwójna patka, która przy zmianie biegów nie popęka, nie spowoduje nam, że skóra nam popęka w środku na bucie.